Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Amnezję Mroczny Obłęd. Tak więc w ostatnim odcinku musieliśmy spalić to tutaj, rozpuścić. Udało nam się, więc wbijamy do kolejnej lokacji. Są to rafinerie. Mm. Zobaczymy, co tutaj nas spotka. Bo szczerze mówiąc, nie pamiętam, co dalej jest. No dobra, idziemy. Aha, tu będzie potworek.
It sure is dark in here.
O, nie mamy nawet tych do lampy, oleju.
Yes, and there's a good reason for it. But you can light the lamp now if you wish.
What's the reason?
You wish.
For the darkness, that is.
Stay close. Be careful not to stray.
No, dalej kończ się, Recko.
What's the reason?
Bo chcę szybciej trochę iść.
Why is it so dark?
Pay attention, Daniel. It's important that you keep going straight and make sure not to stray.
No, szybciej. W pobliżu są wrogowie. Kucnij. Lewy control. W cieniu, a naprawdę ciężko będzie cię zauważyć. Przeszedł sobie. Ja się wolę schować przed nim naprawdę, chociaż na chwilę. Bo nie chcę, żeby mnie ten nasz przyjaciel złapał. Jak? Lekki ból głowy. Słój chemiczny. Dobra, chyba możemy już iść dalej. On sobie chyba poszedł, nasz kolega, przyjaciel. Teraz nie wiem, czy tego czerwonego tu nie było, czy było. Co tutaj mamy? O, w końcu olej. Mm. Aj. Flacha. <laughs> O, znalazłem cię. Mam krzesiwko. Mm, co dalej? Co tutaj jeszcze macie ciekawego? O, mamy Lan-, Landanum. Aj. Drzwi się otworzyły. Aż się wystraszyłem. Trochę. Troszku. Dobra. Ile flach? Tu są trzy pary drzwi. Tamtędy będzie trzeba potem przejść. Tu są zamknięte. Tam nie wiem, czy byłem. Za chwilę pójdę zobaczyć. Mamy krzesiwo. A tu? O, otwarte. Łe, to tutaj byłem. A tu? Tu chyba nie byłem.
O, już wiem, co tu będzie. Tu potwór mi chyba wyjdzie.
twenty-fifth of yes.
Mówiłem? Chce do mnie wejść. O Jezu, jeszcze Daniel ma. <laughs> Nie. No. Mam... Znaczy, zdaje mi się, że on mi tutaj wyjdzie gdzieś. Tylko nie wiem kiedy. Chyba teraz. Wow. No to dziwne, bo wtedy mi się zdawało, że on mi tutaj wyszedł. A to może mi się zdawało. Dobra. No to idziemy dalej. Tutaj byłem? Nie byłem. Zobaczymy, co mamy tutaj dobrego. Same flachy. O, jest. Krzesiwo. Zrobię tu przemeblowanie. <laughs> Nie udało mi się. Dobra. Tutaj jest to przejście takie fajowe. Musimy sobie odsłonić to. I wchodzimy. W ogóle, co mam za zadanie? Drzwi prowadzące do zaplecza są znajdź inną drogę. Aha, no dobra. No to... Dobrze idziemy. Nie wiem, co to jest. Nie wiem. Wolę chyba nie wiedzieć. O, napełnimy sobie lampę. A, mamy pełną. Super. Mamy pełną lampę i ogólnie jest fajnie. A tu? Dobra. Aj, uciekaj. Masz parę sińców i zadrapań. O, mamy znowu krzesiwo. Nie wiem, co tutaj mam opowiadać. Na razie tutaj trochę takie... Chociaż za pierwszym razem się naprawdę bardzo wciągnąłem w tą grę. Grałem nocami. Starałem się po prostu nawet nie grać w dzień. Wolałem sobie w nocy usiąść. Ponieważ tak jak tutaj mówiło dużo ludzi, jest klimat w tej grze. A tutaj nie ma nic. <laughs> mm, tą skrzynię można... Nie, nie można otworzyć. Kurde, ale mnie to wkurza, jak on tak chodzi dziwnie. Z sobą mamy poczytalność i to jest naprawdę takie... O. Teraz musimy sobie otworzyć tą piwniczkę. Piwniczkę. No, zejście na dół. Tam jest takie do kręcenia, że tak powiem. No ale tutaj jest w tym miejscu zablokowane. Musimy sobie pomóc wyciągnąć to coś. Aj. A mnie wkurza, jak tak dziwnie się steruje. O. Teraz możemy iść sobie tym przekręcić i możemy schodzić na dół chyba, o ile dobrze pamiętam. Będzie to teraz możliwe? Jeszcze? Nie. No to, o, zmieniło mu się. Wchodzimy na dół. Zobaczymy, co tutaj będzie, bo Wow. Mamy kolejną lokację. Aj. Mamy kolejną lokację. Piwnicze archiwum. Mm, dobra. I co my tutaj mamy? Wow. <gasps> Już wiem. Nie! To było najgorsze, najgorszy poziom prawie, który grałem. Tutaj nam taki potworek łazi we wodzie. Słyszysz, widzicie go? On nam tu zapierdziela. Musimy przed nim uciekać. Jeszcze ta straszna melodia, kurde. A, wskakuj. Aha, tu sobie teraz drzwi otworzę. Ale to nie teraz, bo będę miał za mało czasu, żeby stąd uciec. Zrobię to sobie później. Wrócę tutaj. Aj. A, myślę, że mnie dogoni. I zaraz mi się to uda. Jeszcze zaraz mi się lampa będzie kończyć, no to będzie już naprawdę ekstra. Tu mamy Landaum. Landanum. Ja tu idę zobaczyć, co tam jeszcze jest. Oj. I później ta dźwigienka, będzie trzeba ją przesunąć, żeby sobie przejść dalej. No, dalej nic już nie ma, to ja sobie wrócę tam. Aj, to skacz! Tą dźwigienkę przesunąć. Będziemy musieli szybko biec, bo to nam się będzie zamykać. Nie wiem teraz w którą stronę. No na dół, do góry. No, uciekaj! Ja się boję teraz strasznie, że mnie tutaj złapie za chwilę. No, skacz, skacz. O, widzicie, już nam się tam drzwi zamykają. No, i zamknęły się. Teraz musimy tutaj to... Teraz. Wrzucimy to potworkowi. I musimy biec do następnej części. Na, na następną skrzynię sobie biec. Póki on nam tutaj... No, bierz, jedz, wcinaj. Nie, wie, nie wiem, co to jest w ogóle. O, i teraz to jest jedno z bardziej takich emocjonujących kawałków. Musimy sobie... Musimy sobie... Tfu. Wrzucamy tutaj te, te, te jedzonko potworkowi. Musimy szybko tym tutaj kręcić, żeby otworzyć sobie te drzwi. No, szybko, bo on nas będzie gonił za chwilę. On za chwilę to zje i będzie miał koniec zajęcia. Będzie nas chciał gonić. Już chyba skończył. Teraz będziemy mogli tylko drzwi zamykać za sobą. Ej, zamknięte drzwi po prostym zamku. Oj.